To tak. Sprzęty przyszykowane. Ładowanie ostatnio akumulatora. Zaraz przyjeżdża bus. Ładujemy motocykle, jedziemy na <clears throat> szkolenia. Będziemy trenować na torze. Zobaczymy, jak nam pójdzie, czy my w ogóle damy radę i czy się nadajemy do tego. Jakieś zakupy poczynione. Klucze, zestaw nasadek, płasko-oczkowe, gogle, młodego kask, młodego buty. Tu mamy jakieś moje stroje, rękawiczki, <clears throat> ochraniacze kolan, buzer, ochraniacze młodego. Wzięliśmy jakieś krzesełka, żeby usiąść ze stolikiem. Może tam będą swoje buty. Wymyłem. Kasek wymyty. Także będziemy się pakować i będziemy ruszać w drogę. Słuchajcie, jeszcze tak, przyjrzałem motocykl. <clears throat> Chciałem dociągnąć łańcuch rozrządu, bo mam manualny napinacz. Patrzę, a tu płyn wylatuje. Dobrze zobaczyłem. Wymieniłem przewód, wymieniłem płyn, wymieniłem olej. Olej, nówka. I co? I jeszcze patrzę, tak mówię, jakiś luz mam. Ja tu patrzę, a tu zębatka była całkowicie luźna. Normalnie tu rusza ma ona. Normalnie luźniutka zębatka. Dokręciłem, bym ją obciął. Młodego sprzęt też przyszykowany. Wszystko dopięte. Mam nadzieję, że nic się nie przydarzy. Polecimy polatać trochę na torze, bo jeszcze nigdy nie byliśmy. Trochę nasze chłopaki przeszkolą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czekamy na busa i zaraz ładujemy. Heja.
Czekaj, postawimy ten.
To przejdzie, bo tu będzie nagrywane.
Ja to nie wiem, czy stojak postawię, czy zepchnąć. Lepiej by było. I do ściany ze stojakiem.
Ale... O, a rurą później pasami ściągniemy ich.
O. Ale zobacz, jak wymierzone. Na boki nam nie poleci. Kurwa.
Kurwa, człowiek.
Weź podjedź przednie koło, posuń go trochę.
Pasami pociągniemy i będzie fajnie.
Dobra. O i teraz.
To może nie podnoś grać.
Myślisz? Tak. No zobaczymy zaraz. Tutaj drugi, drugi.
Dobra.
I później się zrobi tak.
Zobacz, wymierzony.
I później jakby trzy wsadził.
2 centymetry, patrz.
Posłuchaj.
Ale zobacz, to jego, ale twój większy może być.
Centymetr. Nie.
Nie, krótszy jeszcze. Słuchaj, drugi na stojaku, trzeci na stojaku i pasem stąd przez
Tak,
A
koła
tak, tak,
rura,
tu i żeby docisnąć ich i tutaj wsadzić coś, żeby docisnąć do ściany.
tak, tak.
i się rurą podeprzemy tam.
Jakie to betonem zalać?
Dobra, dawać następny motor. Który? KTM-a teraz.
Który?
Nie ma.
Już daj. Tego małego też Yamaha?
Wszystko. Ojciec, dawaj Astrę.
Jeszcze kartony są z kaskami i z ubraniami.
Pakujemy.
Wszystko, człowieku. U mnie podmieniane wszystko.
Chodź, Czokuś.
Gotowy jestem, tylko nogi nie chcą.
Uważaj, bo będzie nagrane.
Ty podobno też jesteś taki pierdolnięty jak i on.
No nie wiem, czy nie lepiej. Bo ja jeszcze fruwam. No oni chociaż nie fruwają. Zawsze wiesz, ale mówią, że starszy mądrzejszy.
No, okaże się. Żeby nie było od najstarszego najgłupszego.
Ważne, że gips mają świeży w Lidzbarku.
A tam szpital jest? Na pewno.
Jest, 400 metrów jest tam, niecałe pół kilometra do szpitala.
O, to blisko.
To cofa się i już jesteś. Z czerwonej cegły po niemiecku.
Dobra, w Jaguarze się dobrze siedzenia składają, będzie dużo miejsca.
Człowiek.
Mamy swoje pracę. Dawaj stojak do niego. I tam na bok robisz, postaw jego.
Dobra, dobra.
Kuba, tylko uważaj, bo oni lecą z rozpędu. Uciekaj.
Uważaj, bo Bolek...
Chłopaki nie żartują.
Wymyte sprzęty, człowieku. Kurwa. Ale będzie akcja w nic.
Dawaj, panie Olku.
No.
I hop.
I lecimy!
Światła się zapaliło.
Brać tą Yamaszkę?
Chyba nie, nie wiem.
Uwaga. Jest.
Nie wiem, tatę zapytaj.
Proszę bardzo, jest.
Dawaj.
Ja trochę dłuższy.
To kierownicę, kierownicę.
A dobrze, dobrze, będzie. Dobrze, dobrze, oponami się zgadza.
Tego nie, bliżej silnika.
Dobra, dobra.
O dobra, nie, to dalej, o dobra. No.
Dobra, idealnie.
Dobra.
Do góry, Olek, motor.
Kopnij lekko to. Weź kopnij, bo nie ma siły, nie ma butów.
Nie, tam blokuje, tamta stopka blokuje.
A, dobra.
A, no to jest ten.
Niech stoi.
Dobra.
Dawaj pasy.
Nie, jeszcze jeden. A,
No. Siedzi? Dobra. O to chodzi o tylko tę stronę. Tutaj jeszcze jedno.
nie, może jeszcze jedną.
O, no i teraz to tu.
To tutaj.
Tylko weź taśmą, bo nie, bo to będzie chodził podczas jazdy.
Nie taśmą szmaty wrzuć.
Będzie.
Ale my pasami się zipniemy, bo nawet do rury.
Ja wiem, ale będzie rysował podczas jazdy i
Nawet do rury.
Porysuję, ja zaraz tutaj wsadzę, tak, tak.
obrysuje. To wiesz.
A on chodził to dlatego, że kurwa ten.
Jak go przesunął.
Robert, to szmaty chcesz?
No nie, no.
Rafi, przesuniemy trochę. Chodź Robert, trzymaj.
Ale to w bok musisz. Ja go wezmę do góry.
Trzymaj, trzymaj motor.
Poczekaj. O, i teraz. To powoli teraz.
Dobra.
O, teraz będzie elegancko.
Nagrywa się?
No a jak, teraz lepiej, zobacz.
No świeci się czerwono, to się nagrywa.
Po naszą Juratę.
Przesunęli my ten i zobacz jak.
No. Posuń go tam trochę na niego połóż. Mocno, no.
O. O. O to chodziło.
Dobra.
I tą rurę trzeba jeszcze trywiskami będzie złapać, żeby nie spadło.
Ja jeszcze mam, Rafał, tą niebieską folię, żeby tutaj w razie czego później.
Co?
Zapakujcie sobie, może coś trzeba będzie urobka zrobić.
Rafał, tu jeszcze trzeba włożyć, bo tu dotyka tego od plastiku.
Ja.
Tak, tu jest to.
Lycbark. Warmiński.
Nagrywamy z Sony.
Co on?
Tak, sprzęty pakujemy i będziemy startować. Będziemy trenować na torze. Tak, chłopaki?
No jak?
Ja w piątek przyjadę. W czwartek.
Dwa wiaderka gipsu już mam.
<laughs> Dwa worki!
Świeżego.
Czy jeszcze ze 4 worki trzeba będzie.
Tylko nie wiem, czy na łeb rozpękałem.
Żebyś kurwa nie wykrakał tego. Tak mamy, to jeszcze pasami go tu zepniemy. Tu im będą mieli dobrze, bo mają chłodnie. Nie pogrzeją się motocykle.
Nie, na pewno.
O, macie tą gąbeczkę. O, wsadź tą gąbkę tam.
Dawaj, Olek, tutaj. Między te z tej strony. Tutaj. Przez górę przerzuć nawet. O!
No na razie wiesz, na tym to jest.
To jest tylko nauka na razie.
Będziemy trenować. Na internecie. Co na to?
Dziadek nie śpi.
Dziadek, co o tym wszystkim myślisz?
Tylko narzędzie gdzieś położyć.
Cycek. Nie wiem.
Na pas.
Odwrotnie robię, bo się wszystko wypierdoli. Napis do góry.
Rafał załatwił to sprawdzę. To sprawdzę, czy wszystko masz.
O naszą Juratę. Samochód kupiłem specjalnie do wożenia motorów, bo no czym miałem jeździć? Czego? Przyczepko?
A to jest dopiero pierwsze nasze szkolenie, a jak Senicę zrobimy, to jedziemy na drugie.
Tak, tak, tak. I zaraz mamy samochód, teraz będziemy kitować. Pakuję się, tylko jeszcze muszę najazd elegancko sobie załatwić.
To najważniejsze.
Tak, stół i 4 krzesełka.
O! Tak, tak, tak.
Jeszcze ten trzeba będzie wziąć. Co? Które kurki? Kurtki też weźmiemy, no.
To wszystko ładujemy.
Wszystko pakuj tam.
No już, już.
Luj.
Ładujemy kurteczki jeszcze i widzimy się zaraz, ładujemy Hondę.
Emila, rower dawaj jeszcze jak chcesz.
O, tego żółtego.
Tak. Zostało nam jeszcze jeden sprzęt. Hondzina. Oleje powymieniane, panie Robercie?
Wszystko, wszystko. Płyny chłodnicze, łańcuszki przemyte, nasmarowane olejowym, taki do smażenia placków najlepszy.
Bardzo dobrze. Najlepszy, tak.
To z podwójnego tłoczenia, bo z pierwszego to nie da.
Nie z pierwszego, nie.
Tutaj, tu mam śrubę zerwaną.
No i co, Robcie, coś przesunęło się?
Tu.
Zerwana?
Tak.
A dlaczego?
No, tak żeśmy robili. Marcin podłożył sprężynki na razie może być, ale powiedział, że tak Grześka trzeba będzie chyba wstawić. Trzeba będzie nowy ten, albo gwintować. Ktoś tam grzebał już coś, gwintował.
I tutaj. Ale ja przecież wymywałem filtr i była gitara.
No nie, jest taki.
Przekręcił się, bo to delikatnie trzeba.
No. No, ale on odkręcił już był, nitki wyszły.
No, bo to aluminium.
Aha.
No dobra, żeby coś się działo, to ja może tam wjadę, no faktycznie.
No to...
Gdzie przy tym?
No.
No to nie spadnie.
Nie? No to odsuńmy się.
Najpierw muszę go zapalić, to trzeba wyjąć.
To...
Słuchajcie, no wiadomo, może coś się stanie jeszcze w nas wyjazdu.
W uszy Robertu. Roberty zatycz.
Nie, wstanie wyciągnę.
A dzieciak nie śpi?
A, nie wiem. Śpi.
To nie, dobra.
Nie, nie, nie.
No dobra, to innym razem, następnym razem.
Dobra, dobra.
To jedziemy. Może i lepiej.
Czekajcie, ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy.
Wyskakuj.
Ty idź tam, no.
On w klapkach.
Jedź.
Szybciej, bo cię dogonię. Dawaj, dawaj, bo my już jedziemy.
Ale jedziemy.
Ja go łapię.
Dobra.
Co oni robią?
Czekaj, będzie przeszkadzać.
No, ale idę po ten, po nóżkę idę. Uwaga, schodzę.
A, weź ten pręt jeszcze.
Schodzę.
No nawet nie zawróci go, to my zdejmiemy jego.
To by było dobrze, jak oni by mieli jakiś kawałek górki, wiesz, żeby dojechać. No właśnie, no. A tak, u nas by jeszcze trochę to nas kamienia spod kieszeni mieli.
Nie zobacz, nie spadnie.
Taka sama.
Ta sama.
No.
O.
Człowiek.
Ale to
Mało tu w cyrku.
Można wejść na ten dach.
Dobra. Jeszcze może będzie tak.
Siły?
O, i teraz
Wyjmij tę rurę.
no.
Jeszcze Romka
No dobra.
Weź.
Nie, na razie tak.
O.
Ale zobacz, jechali nie przywiązane, nic się nie stało, nie? No
Dobra.
Gdzie tu się oprze?
Tam było zakręcone? Chyba nie, tam to nie.
nie.
Bo dołu właśnie zobacz. To z tamtej strony skrajnie, czy tej?
Po tej stronie, tak, tak, bo tu silniki bliżej.
Tutaj. To kurwa mój.
Żeby tak. To jest gitara.
No, o. To ja przełożę na motor.
Dobra, tam poukładaj, żeby z dołu było dobrze.
Dobra, tu jest.
Się. Dobra. Naciśnij na siebie. O tak.
No.
O.
Pięknie. Teraz jest gitara.
Człowiek.
No i teraz stoją ładnie, sztywniutko. Nic im nie będzie. Z tego to może spadnie po drodze.
Nie spadnie.
Tak, ale nie, tu zobacz, widzisz jak się zrobiła ze stopką?
A, no dobra, niech se stoi.
No, przyciągnęło jego. Nie spadnie w życiu.
Tylko ona, wiesz co? Ona się przesunie, zobacz, już spadł.
O, dobra, idealnie.
Kurwa.
I teraz dotknij to. No, teraz dobrze. O, dobra.
Dobra, dobra, nie.
Już, już, bo połamiesz te plastiki.
Czucie. Tu nie będzie taki trząch, bo on miękki jest. Jak spuściłem powietrze mu, to on jest mięciutki.
Dobra.
Wiesz, jakby się po dziurach.
Wszystko wiemy, ładujemy dalej.
No.
I widzimy się w trasie i na torze. Trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy sobie wrócili cali, zdrowi i wesoły.
Tak, dużo, takie dużo.
Dziewczyny, trzymacie za nas kciuki?
Święcie szpital.
A, dwa worki gipsu zapomnieliśmy.
Ile?
Dwa worki gipsu.
No to trzeba wziąć. I jakieś coś, jakieś może żywicy, koc albo coś, żeby się zalać tym. Albo bańkę po oleje, tylko oczy wyciąć. Nie, Robuś?
Do spędu.
Dawaj.
Dawaj.
Kita, no.
No co ty,
Ej, daj mi ten rower, ja ci pokażę.
Dawaj, daj mu ten rower. Już nam raz pokazywał, jak się przy... Tam jest stać takie.